Uwaga, wiadomość z ostatniej chwili. Nasz projekt edukacyjny I Wszystko Gra doczekał się przepięknej pamiątki w postaci muralu graffiti. Całe dzieło możecie zobaczyć na jednej ze szkolnych ścian, a więc będzie to miła niespodzianka, kiedy zobaczymy się już we wrześniu. Mural z historią w tle nawiązuje do starych płyt gramofonowych, które straciły swoją ważność, ale dzięki pielęgnowaniu ich historii i przekazywaniu jej następnym pokoleniom, każda zapomniana kultura nie tylko płyt winylowych może rozkwitnąć na nowo. Dlatego pielęgnujmy to, co w nas najpiękniejsze i przekazujmy to dalej. To tak w skrócie. W wielkim skrócie również pokazujemy prace związane z malunkiem, które trwały przez cały dzień, aż do późnych godzin nocnych. Zobaczcie sami.